Hej, witam serdecznie na kanale. Moi drodzy, dzisiaj coś więcej na temat podwyższonych grządek, które planuję właśnie u siebie w ogrodzie. A ogólnie ja zaczęłam się bardzo interesować metodą no-dig, permakulturą, tym wszystkim, co możemy użyć w ogrodzie, to co nam daje natura, ale też to, co po prostu ułatwia nam, że tak powiem, w późniejszym etapie życia. No bo tak, przy metodzie, na przykład przy tej metodzie no-dig mamy taki plus, że nie musimy przekopywać, dokładamy tylko warstwy ziemi. Ta ziemia sama z siebie, ona robi się coraz bardziej żyzna. Używamy pewnych warstw, tak żeby wszystko po prostu bardzo dobrze rosło. Z góry jeszcze ja albo użyję na samą górę zrębek, albo słomy, tak żeby po prostu nie trzeba było tego pielić. A zachować też wilgotność, żeby nie trzeba było dużo podlewać. Chociaż z podlewaniem u mnie nie ma problemu. <laughs> Mamy też studnię głębinową, więc to jest akurat powiedzmy najmniejszy problem. Ale chodzi o to, żeby zaoszczędzić też jak najwięcej czasu i przy okazji wykorzystać to, co tutaj dała nam matka natura przez ten czas, kiedy nas nie było, ale też to, co też możemy pozyskać. Będę chciała Wam pokazać, co ja użyłam do swoich podwyższonych grządek. Przyznaję przy okazji, że też zasięgałam informacji gdzieś na YouTubie, co zazwyczaj jest używane, co powinno być lub co nie powinno być używane do takich podwyższonych grządek, tak aby nasze uprawy były jak najlepsze. No i tak jak mówię, jak najmniej zużywały naszej energii w tym i wkładu pracy. Żeby można było się cieszyć dobrymi zbiorami, ale się nie narobić, jak że tak powiem, dziki osioł. No bo właśnie, nie o to chodzi, to ma być przyjemne z pożytecznym. Tak, ja zastosuję takie skrzynie. Dwie skrzynie mam takie wyższe, dwie skrzynie są niższe. Na razie jest to tak ustawione, jak jest. Tutaj te pierwsze dwie wyższe docelowo będą tu, gdzie są i mniej więcej właśnie tak umieszczone. Zwykłe deski sosnowe, tani materiał. Można użyć nawet i desek z palet, jeżeli ktoś ma dostęp do palet, albo gdzieś zamówić, kupić w tartaku jakiś tani materiał. Przyznaję, że nie będę tego zabezpieczała jakoś bardzo, ponieważ myślę, że wytrzymają 5-7 lat, tak średnio powinny wytrzymać, a później zobaczymy, co będzie za te kilka lat, może się wszystko odmieni. Więc na razie chciałabym na kilka lat, wypróbujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc no, wygląda to tak, materiał mniej więcej taki. Długość skrzyni to jest taka opcjonalna, ale warto byłoby zauważyć, żeby skrzynia nie była zbyt szeroka i aby wygodnie było nam tutaj sięgać, siać i ewentualnie coś wyrywać. Więc u mnie jest tutaj jakieś 1,10 m szerokości.
Wysokość może być różna w zależności od tego, co chcemy też uprawiać. Trzeba będzie pamiętać też o płodozmianie. Nie można cały czas w tym samym miejscu uprawiać tego samego. No ale tutaj mniej więcej wyliczyłam, że ewentualnie gdybym na przykład te korzeniowe warzywa musiałabym przesadzić gdzieś indziej, to też jeszcze da radę. <laughs> No bo z czasem wiadomo, że warstw będzie też więcej i będzie ta warstwa ziemi coraz taka pulchniejsza, większa, tak? Jak będziemy coraz czegoś tam dostarczać. No a tak będziemy robić, bo tak właśnie trzeba robić. Więc tak, na początek te wyższe skrzynie będą na warzywa takie korzeniowe, marchew, pietrucha, buraki. Te niższe to sałata, na przykład rzodkiewka, to co nie potrzebuje, nie ma długiego systemu korzeniowego po prostu. Ale no na początek zacznę tak czy inaczej od tych wyższych skrzyń. Jeżeli nie uda mi się uzupełnić tamtych może z braków materiałów, to po prostu będzie mniejsza rozsada i sałata na przykład pójdzie do tej drugiej wysokiej skrzyni. Więc zobaczymy. To tak, jak zauważyliście, tutaj w tej skrzyni już są kartony, były położone kartony, przysypane to po prostu trawą, ponieważ w tamtym roku już były plany, że w tym miejscu gdzieś będą te skrzynie docelowo. Więc teraz pokażę Wam jeszcze, jak po roku czasu to, co było dosłownie, było to to. <laughs> Po prostu trawa, pesz, wszystko tu było przez te 5 lat nieużytkowania, no w sumie 4 lata. Zaraz zobaczycie, jak to się zmieniło teraz, jak wygląda ta gleba po takim ściółkowaniu kartonu i trawy. Myślę, że jest różnica. Ach, koty marcują. Okej. Dokopałam się do takiej głębszej warstwy nawet. Trochę przerzuciłam. Widać już coś gdzieniegdzie na pewno wychodzi. Ale nie jest tak źle, jak dosłownie za tymi kartonami. Jak tam. Więc no widać trochę jakieś tam dodatki były, ale to nic będzie do usunięcia. Docelowo chcę to wszystko wyjąć. Na to dam siatkę. I jeszcze raz pójdzie warstwa kartonu i to, co po prostu teraz stąd usunęłam. I będę jeszcze dowoziła to, co po prostu znajdę. A będzie tego trochę.
Ok, podłoże mam już tutaj mniej więcej wyrównane. I teraz tak, ja użyję po prostu na spód siatki, takiej siatki elewacyjnej. Została nam chyba gdzieś po budowie, z tego co pamiętam, ponieważ tak jak wspominałam, ja mam tutaj inwazję kretów i jeszcze inne szkodniki, <laughs> więc aby trochę zabezpieczyć chociaż od dołu, żeby tutaj nie wchodziło za dużo tych szkodników, po prostu użyję takiej siatki. Siatka jest dosyć gęsta. Zobaczymy, czy zda egzamin. Ogólnie ona leży już dosyć długo, więc myślę, że jakoś szybko się nie zdegraduje tak w ziemi i że będzie działała jednak. No, zobaczymy, praktyka pokaże. Niektórzy używają tylko kartony. Ja myślę, że warto jeszcze dać coś tak, żeby chociaż te krety nie wchodziły i myślę, że ta siatka tutaj trochę to wspomoże. Teraz przytnę siatkę, ułożę ją tak trochę z naddatkiem, że tak powiem, żeby trochę wchodziła na ścianki. Wiadomo, będzie lepiej to zaizolowane. No a później już położę na to karton. No kochani, coś wyszło, tak jak widać. Pierwsza warstwa u mnie to jest po prostu taka siatka elewacyjna. Widziałam też, można dać siatkę na krety, można dać siatkę metalową, która na pewno od szkodników wszystkich nas, powiedzmy, że ochroni. Ale no tutaj też chodzi o to, aby nie robić tego po wielkich kosztach, tylko żeby było zrobione, fajnie wszystko działało, ale też takim, powiedzmy, tańszym sposobem, tymi zasobami, którymi mamy. Jeżeli mamy na kartonach jakieś kawałeczki taśmy, tak jak tutaj właściwie ja mam, to warto to usunąć, bo taśma się nie rozkłada. Nie wiem, czy było widać wcześniej, ale tutaj były jakieś kartony z taśmą. No i to wszystko tak naprawdę, ta taśma się nie rozłożyła i teraz to po prostu wyciągam razem z tym materiałem. Tu mam taką kubkę na taśmę.
To tak, moi drodzy, jest już kolejna warstwa. Położyłam karton. Karton starałam się ułożyć tak w miarę ciasno, zaraz trochę jeszcze zobaczycie. No i tak jak wcześniej wybrałam trochę tego materiału, który już był, czyli karton i ta trawa. Tak teraz z powrotem to włożyłam, bo większość było tego kartonu, nie chciałam tego przebierać, więc znowu wróciło to z powrotem na spód. Ale tak ogólnie, jeżeli tego nie macie, to po prostu nie stosujcie, bo teraz powinna iść ta warstwa drenażowa, czyli nasze krzaczki. Znaczy gałęzie, zrębka, co kto ma. U mnie akurat będą takie gałązki po obcinaniu borówki, głogu, lipy. Mam też trochę tam iglak widać leży, a tak docelowo to wygląda. Aha, jeszcze kolejny kawałek folii nie zauważyłam. Jakaś taśma. Boże. Tak, tak. Karton. Tak jak widać. No i tutaj właśnie trochę trawy z tymi kartonami, więc po prostu dosłownie taka powiedzmy pierwsza warstwa kartonów, tak to ujmę. Następne damy tę zrębkę, jeżeli ktoś ma, lub gałązki, ja je po prostu potnę, tak żeby były nie za duże i żeby szybciej się to rozkładało. I to będzie ta warstwa taka jakby drenażowa.
Niby mamy jeszcze piękne słońce, ale powiem Wam, że trochę zaczęło wiać po szyi, więc musiałam się ubrać. I już zrobiłam kolejną warstwę, popatrzcie sami. Musiałam się wspomóc sprzętem, bo tamten mój wcześniejszy nie dawał rady. Przyniosłam sobie taki lepszy sekator. Chciałam powiedzieć, że tak, ta warstwa to jest ta warstwa, powiedzmy, taka drenująca. Na to pójdzie pewnie trawa, liście, to na pewno pójdą liście. Przyniosę jeszcze trochę iglaka. Tam mam tutaj takie dwie kupeczki. Ale ogólnie chciałabym Wam powiedzieć, aby ta zrębka, jeżeli to są takie grubsze gałązki, aby nie były za długie. Ja je po prostu tak pozmniejszałam. Dałam tutaj też gałązki głogu. One, nie wiem czy, mam nadzieję, że będzie dobrze widać, są kolczaste. Więc liczę też na to, że jak już trafi się szkodnik, to nie będzie chętnie tutaj pałaszował jednak, bo będzie mu to przeszkadzało. Tylko ogólnie tej warstwy tak jakby od dołu i tej warstwy drenującej wraz z liściami, to dajemy tak mniej więcej do połowy skrzyni. Bo ogólnie to i tak się tak obsiądzie, ale jeszcze trzeba zrobić miejsce na ziemię właściwą. Ta skrzynia będzie przeznaczona głównie na warzywa, które będą miały długie korzenie. Marchew, pietruszka, tego typu. Więc no, trzeba będzie miejsca, prawda? Fakt, że to pójdzie wszystko w dół z czasem na pewno, ale nie chciałabym, aby po prostu ta górna warstwa była zbyt mała, więc zrobimy tak maksymalnie do połowy i później jeszcze pójdzie ziemia. To tak, moi drodzy, tak jak widzieliście, na warstwę trawy, liści poszła warstwa ziemi. Warstwa ziemi nie jest zbyt duża, to jest trochę ziemia taka wymieszana z gliną. Ogólnie uzyskałam ją z kretowisk po prostu i tyle. Na to pójdą kolejne warstwy, ale już nie zdążę zrobić tego dzisiaj, bo zaraz słońce zachodzi.
Mam kolejną warstwę tutaj. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, ale tak. Użyłam też skorupek z jaj. Na razie nie jest ich dużo, ale będę dostarczała praktycznie ile będę miała możliwość. Gdzieś one są. Tutaj to, przepraszam, bo to pomyłka <laughs> wyszła, za wcześnie posypałam. Ale tak, ogólnie użyłam takich, to są takie pałki, tataraki, które były tu w mojej sadzawce. To taka mokra część. No tak, wszystko to jest wiadomo do oczyszczenia, ale widziałam na kanałach, ludzie używają takich rzeczy też. Więc no typowo materia organiczna. I będzie teraz, bo tu niestety się zapędziłam. Przywiozłam też obornik wymieszany ze słomą. Znaczy no, kurzęce odchody właściwie. Wymieszane ze słomą i po tym będzie warstwa ziemi. A moi drodzy, ziemia, która została tutaj użyta na tą wierzchnią warstwę, to jest torf wymieszany z ziemią, przesiany i myślę, że po prostu kupię jakieś takie papierki do sprawdzania pH. Jeżeli ziemia będzie zbyt kwaśna na uprawę, to po prostu użyję wapna. Wapno jest dostępne też w każdym sklepie ogrodniczym, nie jest drogie. Te papierki też zestaw nie jest drogi, więc myślę, że się przyda. Ale chyba powinno być ok. Więc myślałam, że to jest sam torf, szczerze mówiąc, bo właściwie tak zamawiałam, a okazało się, że dostałam torf wymieszany z ziemią. W sumie z czego bardzo się cieszę, bo nie będę musiała sama tego robić. Moi drodzy, tutaj jest warstwa torfu dowieziona. Około 3 taczki. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o uprawę warzyw z długim systemem korzeniowym, to te 3 taczki to jest bardzo mało. Czyli na taką skrzynię 1,10 m na 2,5 metra myślę, że 5 taczek minimalnie. I tak, moi drodzy, ja nie zabezpieczałam tych skrzyń niczym, z tego względu, że no, te deski mam je za darmo, są jakie są. Jeżeli coś się będzie działo w ciągu roku czy dwóch, plan jest taki, aby je obudować dokładniej taką grubszą deską, wtedy zabezpieczyć. No zobaczymy po prostu, jak to będzie wszystko się sprawowało, co z tego wyjdzie, czy coś wyjdzie. Po prostu na razie się uczę i zobaczymy w praktyce, czy warto, czy nie warto. No wiecie, Bo tak naprawdę oglądamy na YouTubie różne rzeczy, każdy chwali to, co ma, a czy to jest takie dobre, to się wszystko okazuje, jak sprawdzimy to sami, prawda? Więc jak już będę miała coś posadzone, będę uprawiała i zobaczymy, jak to wygląda, to wtedy już będę mogła zdać Wam taką szczegółową relację, czy faktycznie było, co było warto, co nie warto i no i zobaczymy. A tak na razie korzystam głównie z wiedzy, którą ktoś już przekazał, to, co znalazłam na forach, na YouTubie, to, co można użyć do tych grządek, no a wyjdzie wszystko w praktyce, kochani, naprawdę. Wiem, że ludzie polecają jednak ogólnie na obudowę tych grządek, jednak jakieś albo beton, albo materiał, no blachę powiedzmy. To zależy na co kogo stać. Też nie oszukujmy się, bo no to mówię, ja mam to za darmo, ja mam materiał za darmo, właściwie wszystko za darmo, oprócz tego torfu, więc ja staram się korzystać z tego, co mam, no i zobaczymy, co wyjdzie, ale myślę, że coś z tego wyjdzie, na pewno. Moi drodzy, mam nadzieję, że filmik się przyda, że może skorzystacie z jakiejś podpowiedzi, może zastosujecie coś u siebie. Jeżeli macie jakieś sugestie, piszcie proszę w komentarzach. Ja się tylko uczę, każdy się uczy całe życie, więc fajnie, jeżeli będziemy się wspierać sobie, podpowiadać i po prostu budować lepsze z doświadczeń, bo tak jak mówię, każdy chwali swoje, a w praktyce jest jak jest. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam mega wielkich plonów.